Ocena stanu technicznego konstrukcji nośnej podestu oraz kompletności wyposażenia platformy roboczej. Zaczniemy może od tej platformy roboczej generalnie, tak? No platforma jest kompletna, zobaczcie, że są barierki, wszędzie są zabezpieczenia. Po co są te zabezpieczenia? To są takie sworznie, które możemy wyjąć i po wyjęciu tych sworzni będziemy mogli złożyć całą konstrukcję, tak? Te barierki będziemy mogli złożyć, będzie cały podest będzie niższy, więc będziemy mogli na przykład wjechać w jakiś samochód, przetransportować go, tak? Konstrukcja jest skręcona, nie jest pouszkadzana, ma krawężnik 15 cm, jest balkonik, który bardzo ładnie nam, zobaczcie, się wysuwa. Mamy tutaj pudełeczko na dokumentację, taką jak protokół, decyzja, dziennik konserwacji, tak? Platforma ma też, jak widzimy tutaj, urządzenie sterujące jest wyposażone. Z tej strony mamy bramkę. Pamiętać proszę, że bramka jest zawsze zamykana i otwierana do wewnątrz lub podnoszona do góry. Nigdy nie może być na zewnątrz, tak? Konstrukcja jest cała, wszystkie elementy są, więc możemy powiedzieć, że jest kompletna, oznakowana, wszystko jest tak jak trzeba. Druga sprawa to jest ocena konstrukcji nośnej, tak? W tym celu musimy podnieść platformę do góry. Mniej więcej na taką wysokość. No i po prostu musimy ocenić wzrokowo, przechodząc wokół tych par kinematycznych, czyli tak zwanych tutaj tych par nożycowych dookoła i ocenić, czy one nie są popękane, tak? Jak wygląda podstawa tej platformy, czy nie jest uszkodzona, czy wszędzie te śruby, które tutaj mamy, wszędzie te zabezpieczenia, sworznie, czy one są na swoich miejscach, czy nie było spawania, czy nie ma jakiegoś świeżego malowania, bo jeżeli ktoś spawa, to mógł pomalować, prawda? Oceniamy też tutaj konstrukcję na dole, jak wygląda, czy są wszędzie nakrętki, czy są połączenia. To jest właśnie ta ocena stanu technicznego konstrukcji nośnej. Dziękuję.